Drodzy widzowie, Krzysztof Jackowski aż zbladł, gdy to zobaczył. Nie był to zwykły moment przepowiedni ani kolejne medialne wystąpienie. To było coś, co poruszyło go do głębi i sprawiło, że przez chwilę zabrakło mu słów. Jego twarz pobladła, oczy rozszerzyły się w niemym przerażeniu, a głos zadrżał, kiedy wypowiadał kolejne słowa w jego gabinecie. W Człuchowie panowała cisza jak przed burzą. Jackowski, znany z precyzyjnych wizji i licznych trafnych przewidywań, nagle przerwał swoje notatki, spojrzał w przestrzeń i powiedział, że front ruszy z Polski, że wszystko zacznie się już za kilka dni. Słowa te spadły jak grom z jasnego nieba w internecie. Zawrzało, jego wierni słuchacze zaczęli masowo udostępniać nagranie z tego momentu, twierdząc, że jeszcze nigdy nie widzieli go w takim stanie. Wideo z jego transmisji zebrało setki tysięcy odsłon w ciągu kilku godzin. Ludzie zaczęli komentować z niedowierzaniem. Niektórzy pisali, że po raz pierwszy naprawdę się przestraszyli, inni, że to, co mówi, ma pokrycie z tym, co właśnie dzieje się w Europie. Jackowski mówił o ruchach wojsk, o znakach, które widzi i o tym, że sytuacja rozwija się szybciej niż ktokolwiek przypuszczał. Jego głos był spokojny, ale każde zdanie niosło ze sobą napięcie, które można było niemal dotknąć po raz pierwszy. Od dawna nie chodziło o symboliczną wizję, lecz o coś, co zdawało się być zapowiedzią realnych wydarzeń. W tle dało się słyszeć tylko tykanie zegara, a jego dłonie lekko drżały, gdy opisywał obraz, który przed chwilą pojawił się w jego głowie. Wśród wiernych obserwatorów zapanowała atmosfera niepokoju. Komentarze napływały z całego kraju, ludzie pytali, co oznacza to, co widział i czy Polska rzeczywiście stanie się miejscem, z którego wszystko się rozpocznie. Tymczasem Jackowski milczał przez dłuższą chwilę, jakby sam próbował zrozumieć sens tego, co zobaczył. Po chwili tylko dodał, że to już blisko, że nie ma odwrotu i że każdy z nas poczuje to na własnej skórze. Jego twarz pozostała kamienna, ale w oczach malował się cień lęku, jakiego nie widziano u niego nigdy wcześniej. Kiedy Krzysztof Jackowski opisywał swoją najnowszą wizję, atmosfera w jego studiu gęstniała z każdą sekundą, mówił spokojnie, lecz w jego głosie wyczuwało się napięcie, którego nie dało się zignorować. Wspominał, że w ostatnich dniach obrazy, jakie widzi, stały się niezwykle intensywne, wyraźne i jak sam przyznał, wstrząsające w jego przekazie Polska pojawia się jako kluczowy punkt na mapie przyszłych wydarzeń, miejsce, w którym ma się rozpocząć coś, co odmieni losy całego kontynentu. To nie była metafora, lecz konkretne ostrzeżenie, które wywołało burzę emocji. Wśród słuchaczy Jackowski relacjonował, że zobaczył ogromne ruchy wojsk, że wschodnia granica kraju zaczęła tętnić życiem, żołnierze w kolumnach ciężarówki pełne sprzętu wojskowego, samoloty, startujące w milczeniu z polskich lotnisk. W jego słowach pobrzmiewało przekonanie, że to już się dzieje, a świat jeszcze o tym nie mówi z pełną świadomością. Używał słowa poświęcenie, wskazując, że Polska zostanie wykorzystana jako bufor, że to właśnie z jej terytorium ruszy front, który pchnie Europę w nową rzeczywistość. Jego opis był na tyle sugestywny, że wielu widzów komentowało, iż mieli wrażenie, że oglądają sceny z filmu katastroficznego, jednak Jackowski zapewniał, że to nie wizja artystyczna, lecz przeczucie, którego nie potrafi od siebie odsunąć. Wspominał, że pewnej nocy obudził się zlany potem z wrażeniem, że coś nieuchronnego nadchodzi, że decyzje zostały już podjęte i że Polska stanie się ich centralnym punktem. Dodał, że w jego obrazie nie widać klasycznej wojny, lecz raczej stan zawieszenia, jakby ktoś rozmieścił wojska i czekał na niewidzialny sygnał. Jego opowieść przenosiła słuchaczy w scenerię pełną ciszy, napięcia i poczucia nadchodzącego przełomu. Opisywał, jak ludzie wychodzą na ulicę, patrząc w niebo zdezorientowani, jakby czuli, że coś jest nie tak. Mówił o poczuciu zagrożenia, które nie wynika z samych działań militarnych, lecz z atmosfery niepokoju, która przenika społeczeństwo. Jego zdaniem front nie zacznie się od strzałów, lecz od decyzji podejmowanych po cichu w zamkniętych salach, gdzie los milionów ludzi zostanie przesądzony w kilka chwil. Jackowski mówił, że jego wizja pokazuje kraj, w którym nikt nie jest przygotowany, że codzienne życie trwa, jakby nic się nie działo, a tymczasem granice już się zmieniają na oczach świata. Wspominał o zachodnich politykach, o rozmowach, które mają odbywać się poza wiedzą opinii publicznej, o planach, które zakładają, że Polska odegra rolę znacznie większą niż ktokolwiek przypuszczał. W pewnym momencie zatrzymał się i dodał, że widzi mapę z przesuwającymi się liniami, jakby ktoś wymazywał dotychczasowe granice i rysował nowe. Jego głos stawał się coraz cichszy, jakby sam nie chciał słyszeć tego, co mówił. Zaznaczył, że Polska po wszystkim nie będzie już taka sama, że zmieni się jej kształt i znaczenie. A to, co przyjdzie po konflikcie, przyniesie zupełnie nowy porządek geopolityczny. W jego oczach widać było mieszankę strachu i rezygnacji. Tłum komentujących na żywo nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Niektórzy pisali, że już wcześniej jego wizje sprawdzały się w najmniej oczekiwanych momentach. Inni prosili, by nie siać paniki, lecz nikt nie potrafił odwrócić wzroku od tego, co mówił. Gdy skończył, zapadła długa cisza. Potem dodał, że najgorsze nie będzie samo wydarzenie, lecz to, co nastąpi po nim: chaos, brak zaufania i podział społeczeństwa. Jego słowa wywołały lawinę reakcji. Media zaczęły rozpisywać się o możliwym scenariuszu geopolitycznym. Eksperci próbowali interpretować jego wizję na wiele sposobów. Niektórzy widzieli w niej ostrzeżenie przed utratą niezależności. Inni znak, że Polska stanie się areną globalnych rozgrywek. Wśród jego zwolenników zapanowało poczucie, że to, co nadchodzi, jest nieuniknione, a czas działa na ich niekorzyść. Jackowski zapowiedział, że w ciągu kilku dni pojawią się pierwsze sygnały, o których mówił, że społeczeństwo samo poczuje, że coś się zmienia, że niebo nad Polską stanie się metaforą nadchodzącej burzy. Jego przekaz brzmiał jak proroctwo, które trudno zignorować, a jednocześnie jak dramatyczne świadectwo człowieka, który widzi więcej niż inni. Jego twarz na koniec pozostała bez wyrazu, ale w oczach tlił się niepokój, który udzielił się wszystkim, którzy go słuchali. Sława Krzysztofa Jackowskiego nie przyszła z dnia na dzień. Jego droga do miana najgłośniejszego jasnowidza w Polsce Rozpoczęła się w czasach, gdy media dopiero zaczynały interesować się zjawiskami paranormalnymi. Pierwszym przełomem w jego życiu był przypadek zaginionej kobiety z okolic Człuchowa, gdy po kilku dniach poszukiwań służby bezskutecznie błądziły po lasach. Jackowski wskazał dokładne miejsce, w którym odnaleziono ciało. To wydarzenie trafiło na łamy gazet i w krótkim czasie uczyniło z niego sensację wśród dziennikarzy i funkcjonariuszy policji. Wspominali, że jego spokój i pewność w momencie wskazania miejsca robiły wrażenie, jakby naprawdę widział to, czego inni nie mogli zobaczyć. Zaledwie kilka tygodni później pojawił się w pierwszym programie telewizyjnym, w którym opowiadał o swoich zdolnościach. Wtedy jego nazwisko po raz pierwszy zaczęło elektryzować opinię publiczną. Ludzie pisali do redakcji, prosząc o kontakt z człowiekiem, który rzekomo potrafił rozmawiać z przeszłością i przyszłością. W jednym z reportaży pokazano, jak pomaga policji w sprawie porwania dziecka. Jego opis otoczenia był tak dokładny, że śledczy przyznali, iż część informacji zgadzała się z zebranym materiałem dowodowym. Od tamtej pory jego nazwisko zaczęło funkcjonować jako symbol intuicji i tajemnicy. Media zaczęły go zapraszać do studiów telewizyjnych, a każda jego wizja stawała się medialnym wydarzeniem, które przyciągało tłumy widzów. Przełomowym momentem dla jego kariery był rok, kiedy w jednym z popularnych programów śledczych Jackowski opisał wizję dotyczącą ofiary zbrodni w północnej Polsce. Zaledwie kilka dni później jego przewidywania znalazły potwierdzenie w działaniach służb, co sprawiło, że publiczność zaczęła postrzegać go nie tylko jako wizjonera, lecz jako kogoś, kto naprawdę może mieć dostęp do innego wymiaru. Jego sposób mówienia, spokojny i pewny siebie z charakterystycznym spojrzeniem w dal, budował aurę wiarygodności i sprawiał, że ludzie chcieli wierzyć w każde jego słowo. Z czasem stał się stałym gościem programów telewizyjnych i radiowych, gdzie komentował aktualne wydarzenia polityczne i społeczne. Jego słynne zapowiedzi o zmianach w kraju i nadchodzących kryzysach zaczęły się rozchodzić po całej Polsce. Ludzie przestali widzieć w nim tylko człowieka od zaginięć. Zaczęli postrzegać go jako głos, który ostrzega przed tym, co może nadejść. Szczególne emocje wywołał jego cykl audycji emitowany w telewizji publicznej, w którym co tydzień dzielił się nową wizją. W jednym z odcinków mówił o powodzi, która ma zniszczyć południowe regiony kraju. Kilka miesięcy później, gdy doszło do dramatycznych opadów i zalania miejscowości. Internauci przypomnieli jego słowa i zaczęli pisać, że to nie przypadek, że miał rację. Jego popularność eksplodowała, ludzie przychodzili na spotkania w małych miasteczkach, przynosili zdjęcia zaginionych bliskich, prosząc o pomoc. Powstały pierwsze fora dyskusyjne poświęcone jego wizjom, gdzie użytkownicy analizowali każde jego wystąpienie klatka po klatce. Jego nazwisko zaczęło funkcjonować w kulturze masowej, pojawiało się w artykułach, w radiu, w filmach dokumentalnych, w których Jackowski przedstawiany był jako postać graniczna między światem nauki a sferą duchową. Jednym z najczęściej komentowanych jego wystąpień była wizja z początku lat dwutysięcznych, gdy zapowiedział nagłe wydarzenie, które odmieni losy Europy. Jego słowa cytowano w prasie, a wśród widzów zapanowało przekonanie, że mówi prawdę.
Później, gdy doszło do zamachów, które wstrząsnęły światem. Wielu twierdziło, że właśnie o tym mówił. W jednym z programów specjalnych przedstawiono jego dotychczasowe trafienia, tworząc obraz człowieka, który jakby przekracza granice czasu i przestrzeni. Jego popularność osiągnęła punkt kulminacyjny, gdy zaczął prowadzić własne transmisje w internecie. Każda z nich przyciągała tysiące widzów, którzy czekali na kolejne przepowiednie. Szczególnie głośna była jego zapowiedź o nadchodzącej zmianie granic w Europie, którą uznano za proroczą, bo zbiegła się z rosnącym napięciem międzynarodowym. Od tego momentu każdy jego komentarz stawał się przedmiotem debat wśród polityków i ekspertów. Niektórzy nazywali go głosem społeczeństwa, inni prorokiem niepokoju, ale nie da się ukryć, że to właśnie wtedy Krzysztof Jackowski z człowieka o niezwykłych zdolnościach stał się zjawiskiem medialnym i symbolem czasów, w których ludzie bardziej niż kiedykolwiek wcześniej pragnęli wiedzieć, co przyniesie jutro. Krzysztof Jackowski dorastał w czasach, gdy Polska dopiero podnosiła się z trudnych realiów powojennych. Jego dzieciństwo upływało w cieniu codziennego zmagania się z brakiem i niepewnością przyszłości. Urodził się w małym miasteczku, gdzie ludzie żyli skromnie z pracy własnych rąk, a każdy dzień był walką o utrzymanie rodziny. Dom, w którym dorastał, był niewielki, zbudowany z czerwonej cegły z piecem kaflowym, który w zimie ledwo dawał ciepło. Matka była kobietą cichą i pracowitą, spędzała długie godziny przy maszynie do szycia, by zarobić na chleb. Ojciec natomiast był człowiekiem surowym, ale sprawiedliwym. Pracował fizycznie i często znikał na wiele dni w delegacjach. Krzysztof już jako mały chłopiec nauczył się, że życie nie jest łatwe. Często pomagał w domu, przynosząc wodę z pompy i rąbiąc drewno na opał w jego oczach. Jednak zawsze było coś niezwykłego, głęboka zaduma i wrażliwość, której nie dało się nie zauważyć. Sąsiedzi wspominali, że już wtedy potrafił siedzieć godzinami w ciszy, patrząc w przestrzeń, jakby widział coś, czego inni nie widzą. W szkole nie należał do prymusów. Był raczej zamknięty w sobie, nieśmiały i często zamyślony. Nauczyciele mówili, że ma bogatą wyobraźnię i dziwną zdolność przewidywania zdarzeń, zanim nastąpią w jednej z historii. Wspominano, że kiedyś ostrzegł kolegę, by nie wspinał się na drzewo, bo spadnie kilka minut. Później chłopiec rzeczywiście poślizgnął się i doznał lekkiego urazu. To zdarzenie zrobiło wrażenie na wszystkich, ale w tamtych czasach nikt nie mówił o darach nadprzyrodzonych, raczej uznawano to za przypadek w domu. Jednak Krzysztof coraz częściej doświadczał czegoś, co trudno było wyjaśnić. Zdarzało mu się budzić w nocy z uczuciem, że ktoś go woła z innego pokoju, mimo że nikogo tam nie było. Matka początkowo nie zwracała na to uwagi, lecz z czasem zaczęła dostrzegać, że jej syn reaguje na rzeczy, których inni nie zauważają, gdy umarła. Ich sąsiadka, mały Krzysztof, wstał rano i powiedział, że tej nocy widział ją we śnie stojącą przy oknie w białym ubraniu. Kilka godzin później przyszła wiadomość o jej śmierci. Te wspomnienia wracały do niego przez lata, wypełniając jego pamięć.
Jak cienie z przeszłości dorastał wśród ludzi prostych i wierzących, którzy tłumaczyli sobie świat poprzez modlitwę i znaki z nieba. Nic więc dziwnego, że młody Jackowski próbował znaleźć sens w tym, co czuł. Nie potrafił jeszcze nazwać swoich zdolności, ale wiedział, że różni się od innych w wieku kilkunastu lat. Często wymykał się wieczorami na łąki poza miasto. Tam w ciszy obserwował niebo i mówił, że czuje, że coś się zbliża. Czasem przynosił do domu dziwne szkice i notatki pełne symboli, których sam nie rozumiał. Jego rodzice martwili się, że zbyt dużo czasu spędza. Sam jednak on tłumaczył, że potrzebuje ciszy, by słyszeć własne myśli. Te lata ukształtowały go jako człowieka wrażliwego i pełnego empatii. Jednocześnie nauczyły pokory wobec życia i cierpienia, które widział na co dzień wśród ludzi z jego otoczenia. Gdy dorastał w Polsce, panowała atmosfera niepewności i lęku przed przyszłością, a on coraz częściej powtarzał, że świat nie jest taki, jakim go widzimy, że wszystko, co się dzieje, ma swój sens, którego jeszcze nie rozumiemy. Nikt wtedy nie przypuszczał, że z tego zamyślonego chłopca wyrośnie człowiek, którego słowa w przyszłości będą cytowane przez całe media i który stanie się symbolem duchowego niepokoju czasów, w których przyszło mu żyć. Życie prywatne Krzysztofa Jackowskiego od zawsze owiane było tajemnicą, którą sam umiejętnie podsycał. Rzadko mówił o rodzinie, bo jak powtarzał, najważniejsze rzeczy w życiu należy chronić przed światem. Wiadomo jednak, że przez większość swojego dorosłego życia mieszkał w Człuchowie, małym miasteczku na północy Polski, które z biegiem lat stało się jego azylem. To tam w starym domu otoczonym ogrodem urządził swoje miejsce pracy, pokój z biurkiem obłożonym notatkami, mapami i fotografiami, które stały się niemal symbolem jego działalności. Za tymi drzwiami powstawały wizje, które śledziła cała Polska. Dom Jackowskiego nie jest luksusowy, ale pełen spokoju i prostoty. Każdy, kto miał okazję go odwiedzić, mówił, że czuć tam atmosferę skupienia i pewnej duchowej ciszy, którą przerywa tylko odgłos tykającego zegara i szum drzew za oknem. Jego żona przez lata była jego wsparciem, osoba ciepła i oddana, której nie widać w mediach, ale która miała ogromny wpływ na to, jakim człowiekiem się stał. To ona dbała, by mimo chaosu wokół nich codzienne życie toczyło się spokojnym rytmem według znajomych. To właśnie dzięki niej Jasnowidz nigdy nie stracił kontaktu z rzeczywistością, w której żył. Ich relacja była oparta na wzajemnym zrozumieniu. Choć bywały momenty, gdy ciężar sławy i presja opinii publicznej dawały o sobie znać. Krzysztof często wspominał, że życie z kimś, kto ma dar postrzegania świata inaczej niż inni, nie jest łatwe. Że czasem cisza w jego domu była gęstsza niż w największym studiu telewizyjnym. Mieli dzieci, które dorastały z dala od świateł kamer, wychowywane w przekonaniu, że życie prywatne powinno pozostać prywatne, nigdy nie występowali publicznie, a sam Jackowski podkreślał, że nie chce, by jego dzieci nosiły ciężar nazwiska, które stało się symbolem tak wielu kontrowersji. Sąsiedzi wspominają go jako człowieka rodzinnego, który mimo natłoku pracy często można było spotkać na spacerze z bliskimi po spokojnych uliczkach.
Człuchowa nie unikał rozmów z ludźmi, lecz zawsze zachowywał dystans typowy dla kogoś, kto wie, że jego słowa mogą mieć większe znaczenie niż zwykłe zdania. Dom, w którym mieszka, jest pełen pamiątek z podróży i przedmiotów związanych z jego działalnością. Na półkach stoją książki o historii duchowości i psychologii. Obok zdjęć rodzinnych w prostych ramach w jednym z pokoi znajduje się stary stół, przy którym według jego słów przeprowadził najważniejsze rozmowy swojego życia, zarówno z ludźmi, jak i z samym sobą. To tam powstawały wizje, które wstrząsały Polską, ale też tam odbywały się zwyczajne rodzinne śniadania w ogrodzie, latem słychać śpiew ptaków, a sam Jackowski lubi wtedy siadać na drewnianej ławce z filiżanką herbaty, patrząc w dal i mówiąc, że tylko tu czuje się naprawdę sobą. Choć jego życie toczy się wśród przepowiedni i mediów, w rzeczywistości jest człowiekiem bardzo przyziemnym, który ceni spokój i domowe rytuały. Często powtarza, że wszystko, co robi na zewnątrz, to tylko część jego świata, a prawdziwe życie dzieje się właśnie tu, wśród najbliższych jego codzienność. To mieszanka zwyczajności i tajemnicy. W jednym dniu potrafi odbierać telefony z redakcji z całego kraju, a w drugim pielić grządki w ogrodzie. Z uśmiechem mówi, że to najlepsza forma medytacji dla człowieka, który widzi więcej niż inni jego żona. Z czasem przyzwyczaiła się do tego, że czasem w nocy siada w fotelu i zapisuje coś w zeszycie, nie pytając, co tym razem zobaczył, tylko przykrywa go kocem, by nie zmarzł. Ta zwykła codzienność w cieniu niezwykłości stała się dla nich obojga sposobem na przetrwanie w świecie, w którym każda jego wizja staje się publicznym wydarzeniem. Krzysztof Jackowski urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w Człuchowie, małym miasteczku położonym na Pomorzu, które od początku stało się tłem dla całego jego życia. To właśnie tam spędził dzieciństwo, młodość i tam również narodziła się jego niezwykła droga zawodowa, która z czasem uczyniła z niego jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w Polsce. Po ukończeniu szkoły średniej nie zdecydował się na studia. W tradycyjnym sensie, jak większość rówieśników od najmłodszych lat, bardziej niż nauka akademicka pociągała go obserwacja ludzi i ich emocji. Mówił, że interesowało go to, co niewidzialne, że potrafił wyczuwać napięcia, zanim jeszcze zostały wypowiedziane. Jego biografia pełna jest momentów zwrotnych, które z pozoru wydawały się przypadkowe, a jednak później okazywały się kluczowe dla jego przyszłości. Pierwsze próby wykorzystania swojego daru pojawiły się w latach osiemdziesiątych, kiedy to pomagał znajomym w odnajdywaniu zaginionych przedmiotów. Wtedy jeszcze nie przypuszczał, że kilka lat później jego nazwisko będzie pojawiać się w ogólnopolskich mediach. Przełom nastąpił w latach dziewięćdziesiątych, gdy został zaproszony do współpracy z policją w sprawach kryminalnych, w których tradycyjne metody zawiodły jego wskazówki, okazały się na tyle trafne, że zaczęto traktować go poważnie i zapraszać do kolejnych śledztw. W tym czasie jego działalność zyskała rozgłos, a sam Jackowski zaczął prowadzić spotkania z ludźmi w całym kraju, dzieląc się swoimi wizjami i przemyśleniami na temat przyszłości Polski i świata w latach dwutysięcznych.
Przeniósł swoją działalność do internetu, gdzie jego transmisje i nagrania przyciągały coraz większą publiczność. Z biegiem lat stał się nie tylko jasnowidzem, ale również komentatorem rzeczywistości. Człowiekiem, który łączył duchowość z obserwacją społeczną. Jego styl wypowiedzi był prosty, emocjonalny i przez to trafiał do tysięcy osób, które szukały w nim przewodnika w czasach niepewności. W swojej biografii często podkreślał, że nigdy nie uważał siebie za cudotwórcę, lecz za kogoś, kto potrafi wyczuć energię ludzi i miejsc, a jego dar nie jest przekleństwem, lecz odpowiedzialnością wielokrotnie. Krzysztof Jackowski pozostaje postacią wyjątkową, człowiekiem, który mimo kontrowersji i licznych ocen przez lata nie przestał wierzyć w sens swojej misji. Jego życie to dowód, że nawet w świecie pełnym hałasu i niepokoju można znaleźć przestrzeń na refleksję i duchową wrażliwość. W każdym jego słowie słychać pasję i poczucie odpowiedzialności wobec ludzi, którzy go słuchają, niezależnie od tego, czy ktoś w jego dar wierzy, czy nie. Trudno zaprzeczyć, że wniósł coś niezwykłego do polskiej kultury. Odwagę mówienia o rzeczach, które inni wolą przemilczeć. Jego historia uczy, że prawda ma wiele odcieni, a wiara w niewidzialne może być równie silna jak rozumienie rzeczywistości. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, jeśli chcesz dalej odkrywać niezwykłe losy ludzi, którzy inspirują i prowokują do myślenia, zostaw lajka, udostępnij ten materiał i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych historii, które tak jak ta pokazują, że nawet jedno życie może stać się legendą.